Cześć wszystkim, z tej strony KWARIUS. Dzisiaj przechodzimy skimpsy. Skimpsy przechodzimy, goście. Tylko spróbuję to przejść tylko z dwoma małpami. Jeżeli mi się to uda, to będzie super. Jeżeli nie, no to nie wiem. Ostatnio przechodziliśmy tą mapkę. Jak widzicie, skimpsy zrobiłem już poza nagraniem, trochę mi to zajęło. No ale się udało. A my dzisiaj będziemy przechodzić kurort skimpsy, tylko że, uwaga, dwoma małpkami. Jeżeli to się uda, to będzie niezły odcinek, a jeżeli nie, no to nie wiem. Pierwszą małpką, jaka będzie tu grała główną rolę, to jest małpka czarodziej. Schowajcie sobie parasole. Zaczynamy od małpki czarodzieja. I będziemy jeszcze grać tym. Zaraz, no będziecie patrzeć z czasem, jak to wszystko ewoluuje. Ulepszam sobie, żeby tutaj małpka czarodziej nam niszczyła baloniki. Póki co idzie jej bardzo dobrze. Jestem z niej dumny. <laughs> No więc tak. Mam nadzieję, że ta taktyka mi wyjdzie. Póki co idzie całkiem, całkiem. Całkiem bardzo ładnie. Więc się cieszę. <coughs> Będzie to bardzo ciężkie, bo nie mogę postawić. No nie mogę nic innego postawić. Praktycznie. Zarabiam tylko z tego, co mi balony dają. Zbieramy na ścianę ognia, żeby, wiecie, blokowało ta ściana ognia. No bo to jest przydatne po prostu, no co ja wam powiem. Jak widzimy, małpka czarodziej daje radę na razie. Będziemy korzystać strzelec rzutkowy, jeżeli go nie macie, no to jeszcze nim nie zagracie. W sensie nie zrobicie tego co ja. Ja właśnie kupiłem ścianę ognia. Mam nadzieję, że to wyjdzie wszystko serio. Bo to jest 100 rund, to się trochę czasu poświęca na to. Ale zobaczymy, jak będzie, nie? Póki co idzie maśnie. I już robimy dół. Robimy tu i tu. Póki co. Zrobimy jeszcze małpi zmysł. I zaczniemy się zabierać za właśnie strzelec rzutkowy, który będzie nam musiał tu pomóc w wygraniu tego. Póki co nam idzie bardzo fajnie. Jestem zadowolony z tego, jak idzie ta taktyka.
Idzie wręcz, no idealnie. <laughs> Póki co. I powoli będziemy wstawiać tego dart. No tego, strzelca rzutkowego, takiego z minigun. To musi być zamknięte, bo inaczej nie postawicie go. I trzeba go tak postawić, żeby... O! Właśnie coś takiego. I on musi mieć zablokowany gdzieś tutaj, chyba. Coś takiego, coś takiego. Ulepszamy skupienie, żeby on nam prosto strzelał. Jeszcze zobaczę. O, widzicie? Coś takiego. I on nam będzie niszczył te balony. Oczywiście dajemy to. I zbieramy na kapsuły hydry, bo jest nam bardzo potrzebna. <coughs> Właśnie po to daliśmy tą małpkę, żeby niszczyła fioletowe balony. Jest ona nam bardzo poważnie potrzebna i ważna. Póki co idzie całkiem, całkiem. Jestem zadowolony z tego wszystkiego. Niech to tak leci póki co. Tutaj mag nam to zniszczy swoim ogniem, dlatego był nam potrzebny. I ulepszymy sobie maga na migotanie, ponieważ nekromania jest nam potrzebna. Ta właśnie, którą widzicie. Jest nam potrzebna, żeby tu wygrać wszystko. Jak widzimy, jakoś to idzie. Zbieramy na tego nekromantę armia nieprzekutych. Na razie, póki co. Potem pomyślimy, co dalej. Dwie małpki, żeby przejść skimmsy, to jest wyzwanie. Nie powiem, że nie, bo czuję się trochę, wiecie, zagubiony. Nie wiem, czy dam sobie radę, ale kupujemy już nekromana, który nam tu będzie pięknie niszczył. Ja się napiję. Napiję się, bo mi się chce pić. Za niedługo pójdzie pierwszy Moab. Myślę, że dam sobie radę. Na spokojnie. Więc jakoś to idzie. Widzimy tutaj balony się niszczą. Nekromanta tutaj koksi, jak zawsze. Bardzo lubię tego maga. Jest mocny.
A my sobie zbieramy, zbieramy sobie pieniążki, bo będziemy kupować kapsuły hydry, żeby, no widzicie, właśnie to sobie upgrade'ujemy, ludzie. I idzie Moab pierwszy. I właśnie nie przeszedł. Jest dobrze póki co. Trzeba się cieszyć z tego, jak nam idzie. Ulepszamy sobie to już na drugi poziom. I będziemy robić burza rakiet, który nam się też bardzo przyda. I teraz czekamy, zbieramy pieniądze na Książę Ciemności. Mam nadzieję, że nazbieramy. Póki co według mnie idzie całkiem, całkiem. Ten jak on się nazywa? No ten jest takim minigunem, kurde, jak koksi widzę. Więc się cieszę. I te dwie małpki muszą mi dać zwycięstwo w trybie skimmps. Więc no to będzie ciężkie. Myślę, że ta mapa jest odpowiednia na to, żeby to wykonać, ponieważ no robi aż 3 kółka i wraca w to samo miejsce, więc jest naprawdę no OP, <laughs> jakby to powiedzieć. Mamy dopiero 10 koła. No on nam pomaga bardzo, według mnie. Możemy sobie użyć, ale myślę, że bez sensu. Chociaż no se użyję, żeby być bezpieczniejszy. Pamiętajcie, zawsze tu macie te swoje moce, możecie ich użyć, jak się nie czujecie bezpiecznie. To oczywiście zależy od środkowego poziomu, tam są tylko umiejętności każdej małpki. I tak, zbieramy na tego Książę Ciemności. Póki co idzie, myślę, masno, masno, nie? Zobaczymy, jak będzie szło dalej. Póki co jakoś idzie, nie? Nie narzekam. Wręcz przeciwnie. Już mamy 20 koła, jeszcze 8. Jak już na niego nazbieram, to będzie bardzo dobrze, bo no on jest mocny na chociażby Moaba jednego, a zaraz będzie czerwony, więc trzeba się przygotować na niego.
I powinno to jakoś wyjść. Już prawie mamy na Książę Ciemności. Możliwe, że będę skracał ten film trochę, bo cały czas lecą te rundy, no i tyle. I nic na razie nie ulepszam, ale jak będę ulepszał, to po prostu wrócę i wam powiem. I uwaga, chyba w tym momencie właśnie bierzemy Książę Ciemności. Patrzcie, co się teraz dzieje. Jak on niszczy te balony. Ja się znowu napiję, no sorry. I teraz właśnie widzimy. Możemy sobie w sumie użyć abilitki, żeby szybciej zeszedł. No i poszedł. Więc tak to wygląda. I teraz oczywiście ulepszamy na PNM, który kosztuje 64 koła, jest to bardzo dużo. Ale myślę, że nazbieram sobie na tego właśnie, kurde, kolegę. Widzicie, co Książę Ciemności robi, no po prostu bajka. Bajka dla moich uszu i w ogóle. Jest 63 runda, jedna z gorszych, ale widać, dajemy radę na luzie. Więc, no jak nie będę się odzywał, no to wytnę to po prostu. Niech to leci. Albo wiecie co? Przyspieszę po prostu czas. Niech to leci. Let's go.
A więc wracamy po szybkim przyspieszeniu filmu. Widzimy, że tutaj no dużo on daje, nasz PNM, który no jak widzicie nie daje przejść nad czarnym balonem. Oraz Książę Ciemności też nie daje przejść czarnym balonem. Więc myślę, że to się uda już wykonać. Jak widzicie, czarny balon znika od razu. Nawet się nie pojawia praktycznie. Mamy 96. rundę. Musimy się jak coś przygotować, jak będzie dużo balonów. To może nas tylko zniszczyć, myślę. Póki co idzie całkiem, całkiem. Jak widzicie, no zielony jakikolwiek sterowiec nasz zostaje zniszczony przez nas i to w bardzo szybki i łatwy sposób. Teraz może być ciężko, ale dajemy radę. Jeszcze dajemy umiejętność, żeby tu ich powstrzymać. Dużo tego idzie, wiem, ale dajemy radę. I widzicie, daliśmy radę, mamy 99. już rundę. To jest naprawdę dużo. No i jest ostatecznie nasz kolega, który musimy go zniszczyć oczywiście. No i jak widzicie, wygraliśmy skimpsy dwoma małpkami. Naprawdę jest to coś pięknego. Przeszedłem wysoki, dziękuję. I dostajemy za to osiągnięcie: zakończ grę na poziomie skimmps, używając tylko dwóch małpich wież. Odblokuj. Więc no jestem szczęśliwy, że to mi się udało. No to tyle. W sumie to można nazwać takim poradnikiem, jak dostać to osiągnięcie. Więc dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Zostawcie łapki w górę, jeżeli chcecie więcej jakichś fajnych filmików z małpek. No i to tyle, ja się żegnam. Cześć!